Kolejnym filmiku z tabeli przestawnej teraz pokażę Wam, jak zrobić prosty histogram do analizowania wyników pomiarów. Musicie mieć do tego wykonane pomiary przede wszystkim. Ja tutaj mam wykonanych trzysta dwadzieścia osiem pomiarów detalu, gdzie wymiar krytyczny był dwadzieścia jeden przecinek pół milimetra plus minus jeden milimetr. Widzicie, tolerancje nie są jakieś tutaj znaczące, są w milimetrach. Ale to jest tylko przykład i chcę Wam pokazać, jak szybko za pomocą tabeli przestawnej zrobić histogram. Nie będzie to taki typowy histogram, gdzie jest odchylenie standardowe, stałe, mierzone według wykresów odchyleń standardowych. Oczywiście możecie to zrobić, ale chcę Wam pokazać, jak szybko zrobić prosty histogram, żeby sobie weryfikować, w którym kierunku zmierza nasz proces, w którym kierunku kształtuje się odchylenie naszego procesu. Więc wstawiacie sobie standardowo tabelę przestawną. Teraz bierzecie sobie tylko te pomiary od wiersza pomiar po sam koniec. OK, dajemy Enter, Enter. Tutaj widzicie teraz w naszej tabeli przestawnej, że mamy tylko jeden wskaźnik pomiary. Przenosimy sobie ten pomiar do, ten, ten wskaźnik do wierszy i wrzucamy sobie też ten wskaźnik, nazwę pola tej do wartości i w wartości wybieramy sobie liczbę, nie sumę. Będzie nam liczyć, ile jest danych wartości. I w ten sposób otrzymujemy taki prosty rozkład wartości, których jest najwięcej w naszym procesie. To są losowe wartości, więc tutaj Wam nie wyjdzie jakiś idealny histogram według rozkładu Gaussa, ale jeżeli będziecie mierzyć rzeczywiste wartości, to powstanie Wam taki rozkład Gaussa według standardowego tutaj rozłożenia zakresów dyktowanych przez to, co mamy w tabeli. No trochę jest taki histogram, trochę się tutaj rozkłada centralnie w okolicy dwadzieścia jeden i dwa, dwadzieścia jeden i trzy. Dziwne, że w głównej, głównym wyniku jest najmniej, <laughs> w głównej wartości jest najmniej wyników, to źle trochę świadczy o naszym procesie. Ale widzicie, jak szybko możecie sobie zrobić też histogram taki do własnego użytku, gdzie standardowo mamy zero przecinek jeden milimetra jako zakres, jako zakres, moi drodzy, danych. Tutaj, żeby to wyglądało trochę jak histogram, możecie sobie tą szerokość odstępu zmniejszyć. Nakładanie się serii też na zero. Możecie dodać sobie też wartości liczbowe, klikając prawym przyciskiem. Dodaj etykiety danych. Wiecie, gdzie, czego, co jest. No, żeby to wyglądało bardziej jak histogram z rozkładem Gaussa, po prostu potrzebujecie zrobić to na rzeczywistym przykładzie i mieć wtedy zazwyczaj będziecie mieć najwięcej wyników w okolicy nominału, a mniej tych po wartościach skrajnych, o ile macie oczywiście dobrze zrobiony proces.